Kobieta, która zna swoją wartość, nigdy nie zgodzi się na mężczyznę w roli słabej, chyba że jest bardzo niedoświadczona w relacjach i nie będzie wiedziała, czego od tego mężczyzny oczekiwać. Kobieta, która została wychowana w domu, w której była przemoc, w której była agresja, w której była trauma, w której było traumatyczne dzieciństwo, nie będzie miała możliwości wyboru mężczyzny świadomie, przynajmniej nie na początkowych fazach swojego życia, ponieważ jej ciało za znajome uzna właśnie tego mężczyznę o energetyce słabej bądź wręcz przemocowej. Nie dlatego ona magnetyzuje tych mężczyzn ze swojego pola, że to jest jakaś karma czy kara. To jest tylko dlatego, że jej ciało uznaje to za znajome. Jeżeli jesteś taką kobietą i chcesz to zmienić, chcesz prawdziwego mężczyznę, mężczyznę prowajdera, upewnij się, że mnie obserwujesz i napisz do mnie relację po bezpłatne szkolenie.